Ciekawa jest reakcja ambasadora Izraela w Polsce na fakt zabicia polskiego ochotnika, który pracował dla organizacji humanitarnej mającej pomóc głodującym w Gazie. Zresztą nie tylko polskiego, ale tam było jeszcze kilka innych osób z różnych krajów. Ciekawa jest jego reakcja na to. Powiedział, że oczywiście tam wyraża ubolewanie, no i będzie przeprowadzone skrupulatne śledztwo i tak dalej, ale też mocno skupił się na czym? Na antysemityzmie. A więc nawet w takiej sytuacji, kiedy Polak jest zabijany przez wojska izraelskie, to ambasador Izraela mówi o antysemityzmie i wypomina między innymi niektórym krytykujących działania Izraela o świecach hanukowych, które zostały zgaszone w Sejmie. A więc świece hanukowe, dym ze świec hanukowych zgaszonych w Sejmie ma zasłonić jakby tą tragedię śmierci tego Polaka. No to jest naprawdę no już bardzo dziwne. Natomiast posłanka Maria Żukowska powiedziała, i to posłanka Lewicy, że rodzina ma dostać od państwa Izrael zadośćuczynienie. Sąd wojenny dla winnych. No tak. I tutaj jest kwestia tego typu, czy ten atak był rzeczywiście przypadkowy, czy celowy, bo są jednak ludzie, którzy twierdzą, że celowo atakuje się ludzi pracujących przy pomocy humanitarnej po to, żeby zagłodzić tych Palestyńczyków w strefie Gazy. Jeśli chodzi o ten konwój, to ten konwój był oznaczony, jego przyjazd był omówiony ze stroną izraelską i poza tym był atakowany trzykrotnie. A biskupi w Polsce, którzy tak ronili łzy nad świecami hanukowymi, które zostały zgaszone w Sejmie, obecnie w ogóle milczą wobec śmierci Polaka, który działał jako dobry chrześcijanin, udzielał tam pomocy charytatywnej, pomagał tym ludziom, żeby nie umarli z głodu. W ogóle nie interesują się w tej sprawie. Po prostu kadzidła razem z dymami świec hanukowych przysłoniły im ten obraz.